Siemanko, z tej strony ja, nie mam teraz czasu, słuchajcie. Yy, wiecie czemu? Bo dzwoni do mnie Cuzi, dzwoni Cuzi, pyta co u dupy, pyta, kiedy będą nowe nuty, kiedy nowa płyta, bo tam mu się nudzi, ale tylko... I czy pomogę mu dziś, ale tylko pyta. I co to za numer, co śpiewa taki murzyn? Nie wiem, ale sprawdzę. Wpisz sobie Lloyd Banks, spoko to nie ten, ale dzięks. <laughs> Siemanko, KRONKEL, Dom, kaz Bałagane, dzwoni Cuzi, musiałem ten numer zareagować. Dzwoni Kuzyn to jest jeden z moich ulubionych numerów Kaza Bałagane i jeden z ulubionych all greatest time po prostu numerów w polskim rapie. Dzwoni Kuzyn. Dzwoni Kuzyn. Yy, to jest zajebisty yy, numer. Re, re, remix z Young Gim też. Lecimy. KRONKEL, Dom, Kaz Bałagane, dzwoni Cuzi. Lecimy z tym. Krótki numer, ale no jestem ciekaw. Yy, KRONKEL, pozdro, ostatnio skomentowałeś yy, moją reakcję, tak więc dziękuję wam, dziękuję tobie serdecznie. Może i na tą też trafisz, bo ty widzę lubisz sobie właśnie popatrzeć na, na reakcję. Ja tutaj sobie odpalę, yy, jeszcze wam żebym pokazać, że to nie jest jakieś, wiecie, yy, jakieś fejki, tak? Yy, patrzcie na to, gdzie tu jest reakcja KRONKEL Dom Champions League yy, plus Major Celownik. Yy, proszę, fajna reakcja, pozdro byku, klikamy teraz sobie tutaj w Kronkela. Proszę, i view channel. I się okazuje, że tak, to jest ten prawdziwy KRONKEL. Ja myślałem, że jakiś inny, że jakaś podróba, ale prawdziwy. Lecimy z reakcją KRONKEL, Dom, kaz Bałagane, dzwoni Cuzi. O, widzę bicik typu West Coast.
Ręką pokazuję C, tak jakbym urodził się w Compton. Cały na biały jak doktor. Jestem taki boss, że powinienem mieszkać w Boston. Generacja Kuzi kropka com. To jest W A, za każdym rogiem śledzi pies.
Kurde, ale klimacik. Tutaj nie słyszałem, jeszcze nie słyszałem jeszcze takiego numeru na polskiej scenie. Kurde, dobrze leci. KRONKEL, fajny numer. Teraz to przejście czy zajebiste. Lecimy, nie? Kurde, jest, jest klimat dobry. Już czuję, że to będzie hit.
To jest W A, za każdym rogiem śledzi pies. Tutaj nikt nie widzi, słyszy tylko to, co chce. Ona chce Bonnie and Clyde, ja chcę ją zrobić i cześć. Generacja C, Mike check, White West. Nigdy nie wiesz, czy problemy, kiedy Cuzi dzwoni.
Cuzi dzwoni, kiedy Cuzi dzwoni.
Kiedy Kuzi dzwoni.
Ja nie słyszałem tego numeru jeszcze, ale no wiadomo, że to było pewne, że to będzie nawinięte. Zajebisty, kurczę, klimacik, tak się czuję właśnie taki, kurwa, taki, taki chill totalny, nie? Te, z tego numeru bije.
Odpala kamerę, kiedy Cuzi dzwoni. Kiedy Kuzi dzwoni. Ona ubrana w panterę, kiedy Kuzi dzwoni.
Cuzi dzwoni.
Świetlana wali Uberem, więc ja chcę w nią wchodzić. Nicea, Dubaj, Alicante i Malta. Za dużo tego w rozluźnionych relacjach. Kita ma kręcę jak hula hoop.
Dobra, muszę przerwać, bo KRONKEL lubi e, filmy wywalać. KRONKEL, napraw to. Kurde, nie, naprawdę to teraz to przejście. Petarda. KRONKEL, chłopie, ty jesteś kurwa mistrzem, jesteś jednym z najlepszych raperów w Polsce obecnie. E, razem z drugim kolegą twoim Kazem Bałagane. To jest moja, moje top trzy od jakiegoś... Od kiedy KRONKEL wrócił do Polski od numeru A H U, y, A U, przepraszam.
Yy, to KRONKEL, Dom i kaz Bałagane. Kaz Bałagane zawsze był numer jeden, numerem jeden u mnie, ale KRONKEL Dom wbijał się, wbijał się do top trzy. Tak więc no, pozdro KRONKEL. Nagramy coś bierze.
Ręką pokazuję C, tak jakbym urodził się w Compton. Cały na biało jak doktor. Jestem taki boss, że powinienem mieszkać w Boston.
Jak Boston.
Generacja Kuzi kropka com. To jest tu W A, za każdym rogiem śledzi pies.
Compton, ci.
Tutaj nikt nie widzi, słyszy tylko to, co chce. Ona chce Bonnie and Clyde, ja chcę ją zrobić i cześć.
<laughs> Cześć. Generacja Q, generacja C.
Generacja C, mic check, White West. To W A, za każdym rogiem śledzi pies.
Kurde, naprawdę, no nie wiem, nie słyszałem nigdy takiego numeru w Polsce. I zajebisty numer, co tu piszą. Kiedy ziomek mówi, żebyście wkończyli po, wskoczyli po kamele do sklepu. <laughs> KRONKEL dla mnie już dawno topka w Polsce, to się zgadzam. Dzwoni Cuzi, halo, słucham, odebrał Denis Załęcki w jacuzzi. <laughs> A, pozdro Denis.
Tutaj nikt nie widzi, słyszy tylko to, co chce. Ona chce Bonnie and Clyde, ja chcę ją zrobić i cześć. Generacja C, mic check, White West.
Ej, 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 dzwoni Cuzi, każdy ćpun najgłośniej mówi, że wszystko jest dla ludzi.
No dokładnie, kurwa, każdy ci pójdzie zawsze powie, że wszystko jest dla ludzi w odpowiednich dawkach. Ziomek, wszystko można w odpowiednich dawkach, kurwa, na kryształ jest dobry, wszystko, ziomek. Ja biorę, wiesz, dwie rajki, kurde, dziennie, ale wiesz, po prostu y, dobra dawka, nie? No mógłbym więcej, mógłbym trzy, ale walę tylko dwie, bo to jest dobra dawka, tak? Się pobudza do energii, wiesz, wiesz.
Self-made man z czarnym hoodie, bo jadę się pobrudzić, bo fine shit czeka na mnie tu dziś. Nawinąłem już na każdy temat, ej, potrzebny na blokach jak mecenas. Ej, pamiętasz, jak Emporio że ubierał?
Pamiętam.
Spójrz na mnie teraz, ej, spójrz na mnie teraz.
Spójrz na mnie teraz.
Jak jestem z dzianego domu, pokaż mi ten dom. Nie rapuję o tym dzieciak, bo o tym co drugi song. Chcesz
No tak, co drugi song o tym, że skąd jestem, jakim jestem raperem, o Jezu, to na moim osiedlu, kurwa, to tamtą, tamtemu kosę wbili, ja to jestem P S P N R, kurwa, temu najebałem, bo mnie wkurwił, bo mi, kurde, tego, y, kupiłem Grześka, kurwa, i mnie w, tego w bara wjebał i mi pół Grześka wpadło na podłogę i się wkurwiłem, mu wyjebałem bułę, tak? <laughs>
mnie zamknąć w piwnicy, bo latam wyżej od wron. Możesz rzucić klapkiem jak Drake, gdy przyleciał dron. Jakie wyjebane oczy to odbłysku fleszy one czują. Kazek stworzony do dużych rzeczy. Cuzi narkopop, tutaj błądzisz i grzeszysz.
To i tak.
Ona mówi idź się lecz, ale przecież się leczę.
Się leczę. Y, pokaż? To jakiś, kurwa, krokodyla Kazek masz.
Się leczę.
To W A, za każdym rogiem śledzi.
Jakie wyjebane oczy to odbłysku fleszy one czują.
G P S. Pokaż, to jest krokodyla, kurwa, na smyczy trzyma Kazek.
Kazek stworzony do dużych rzeczy. Cuzi narkopop, tutaj błądzisz i grzeszysz.
Chłopie, dobry jesteś.
Ona mówi idź się lecz, ale przecież się leczę.
Zasłuchajcie teraz tego refrenu, wchodzimy.
To jest to W A, za każdym rogiem śledzi pies. Tutaj nikt nie widzi, słyszy tylko to, co chce. Ona chce Bonnie and Clyde, ja chcę ją zrobić i cześć. Generacja C, mic check, White West.
Za każdym rogiem śledzi pies. Tutaj nikt nie widzi, słyszy
Zajebisty numer, KRONKEL, pozdro byku, KRONKEL, pozdro, oznaczę cię pewnie w tytule, kurde, filmu, zobaczymy, czy to obejrzysz, jeśli to oglądasz, to pozdro KRONKEL i cieszę się, że, że jesteś taki, jak jesteś, się nie zmienia i rób taką muzę, jaką ro-, robisz, bo jesteś zajebistym raperem i mam nadzieję, że kiedyś w końcu pójdę na twój koncert. I o, pozdro Muzyka T V, <laughs> pozdrowienia muzyka, siemanko, kurwa, ciebie też oznaczę, trzymaj się, chłopie. Dobra, słuchajcie, kolejna reakcja za nami i nie wiem, popatrzę, czy coś, jakiś numer jeszcze wyj-, wyszedł. Popatrzę sobie kilka tych reakcji, no bo mam jeszcze pół godziny na nagrywanie w sumie. Jest, jest gameplay w Mafii, o fajnie. Ale przejrzę sobie też z ciekawości, coś tu jeszcze jest? Nie, no dajcie znać, jak wam siadał ten numer Kronkeldoma. Yy, mi się bardzo podoba, dlatego że jestem fanem Kronkeldoma, no nie ukrywajmy. Yy, ale ogólnie, no obiektywnie myślę, że to jest zajebisty numer. Więc co, tu był Chris, elo, cześć i na razie.